Cześć, cześć kochani, dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące pierwszego roku e, premiera płyty zatytułowanej Kaja Paschalska. Dzisiaj sobie właśnie ją zobaczymy, więc zaczynamy. Więc zaczynamy. Biorę sobie tą płytę do ręki. Kaja Paschalska. Teraz sobie o, na drugą stronę. No i tu jest płyta dwa tysiące jeden. No teraz sobie otwórzmy oficjalnie tą płytę. Zobaczmy, co jest w środku. Tak się prezentuje w środku. Zobaczmy sobie na początku płytę. Tu nie mamy nic. No i teraz sobie wyciągniemy książeczkę. Dobra, to sobie to odłóżmy, tak samo jak i tu. Zobaczmy sobie książeczkę. To zawsze w płytach mamy. Jakaś mucha wleciała nam. To więc sobie zobaczmy. O, Przyjaciel od zaraz. Słynna piosenka. O, tu już mamy środek książeczki. O. No i tu mamy na sam koniec takie kilka zdjęć. No to teraz sobie włożymy to już wszystko. To więc jak na pierwsze wrażenie tej płyty, po raz pierwszy ją nagrywam, to moja cena jest fajna, bardzo fajna, dziewięć na dziesięć. Kaja Paschalska, moja ulubiona aktorka i piosenkarka. No, jeszcze tam przed wyjazdem do Ustki jeszcze może odsłuchamy, ale to już wrzucimy na drugim kanale. No, na drugim koncie. Pozdrawiam i życzę wam wszystkim miłego dnia.